Cześć wszystkim! Chcielibyśmy Wam przedstawić Marka, który pokazuje Bełchatów z innej perspektywy niż ta, którą widzimy na co dzień.
Tak, 2 lata temu postanowiłem pokazywać Bełchatów z powietrza. Bełchatów to moje miasto, tutaj się urodziłem i postanowiłem pokazać z drona przy pomocy zdjęć, wideo, że Bełchatów też może być ładny.
Marku, lubisz latać z dronem, ale wspomniałeś, że to Bełchatów jest Twoją pasją.
Tak, latanie dronem to zdecydowanie moja pasja. Uwielbiam pokazywać świat z innej perspektywy, ale Bełchatów to moje rodzinne miasto, lubię je bardzo i postanowiłem pokazać, że ono też ma swoje ładne strony. A tą na przykład ładną stroną jest dużo zieleni w tym mieście i nie jest tak, jak chodzi potoczna opinia, że jest to tylko i wyłącznie blokowisko.
Marku, nie pierwszy raz pokazujesz obiekt bawełnianki.
Tak, bawełniankę pokazywałem już kilka razy w swoich filmach i na zdjęciach. Śledzę budowę tego obiektu. Cieszę się, że ten obiekt powstaje, że będzie służył mieszkańcom i że będę mógł, mam nadzieję, lada chwila pokazać go w całej okazałości.
Mimo jeszcze zamkniętego obiektu słyszeliśmy, że spędzasz tutaj czas.
Dokładnie tak, od kilkunastu miesięcy chodzę do tutejszej siłowni, która jest już czynna w tym obiekcie i mam też okazję podpatrywać, jak ten obiekt rozwija się i pięknieje od środka.
Otwarcie już 26 kwietnia. Czy planujesz nam pokazać bawełniankę z ujęcia drona?
Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że już tego samego dnia mieszkańcy Bełchatowa zobaczą ten obiekt z mojego drona. Mam nadzieję pokazać to zarówno na filmach, jak i na zdjęciach. Oby tylko pogoda dopisała tego dnia.
Dziękujemy serdecznie, Marku.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.